Pośladki to właśnie ta partia ciała, która przykuwa uwagę niejednego mężczyzny. Krągłe, jędrne i bez oznak celulitu. Jest to bez wątpienia jedna z bardziej dopieszczonych części ciała wśród startujących pań. Przedstawiamy Wam top dziesięć najlepszych pośladków polskich fitnessek, które według Was są najładniejsze. Katarzyna Jankowiak, Sylwia Sobota, Martyna Staszewska, Monika Bodalska, Katarzyna Skrzypiec, Justyna Zięcina, Ada Kaczmarek, Paula Mocior, Katarzyna Dmochewicz, Edyta Tamilewska. A zatem, które pośladki Wam podobały się najbardziej? Piszcie w komentarzach, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie nasz kanał.